Masz weźmiem. A też rzucaj nic.
Dobra. Ojej.
Rzucaj, kurde.
To czekaj. To i raz. Lecisz? Lecisz. Oj, drugi amur. A się macha. Dobra. Weź żyj. Dobra, idzie. Ty też chodź. A jakie fajne amurki.
Ile ma? 4?
4. 5.
6?
6. <laughs> To i 7 będzie. Weźmy się powijają.
8? 9?
10.
11?
12.
13?
Nie rzucaj tak, bo się powijają, będzie ich boleć, będą leczyć.
14?
Wow.
15? 16?
17 będzie.
18? 19? 21.
21. O. I poszedł.
O.
O, patrz, tu jeszcze amur. Ty idziesz, młody? Ty. O, leć. No.
Potem trzeba przyjść.
A, bo on w szoku tym jest. No.
Połuję.
Poszedł.
Przyjść potem. Obejść i nie wypłyną gdzieś.
Oj, zarybianie stawu. A tu na patelni pójdzie. Ile kilo wziąłeś? Ile kilo?
Nie rozumiem.
Ile kilo?
20.
20 kilo? Ojej. To czekaj, amur. Kilo po 20, 30?
Po ile kilo?
Kilo, no.
18.
A, on to blisko byłem.
360, 370 zł.
O proszę.
Płaciłem. Bo jest musiał grubo dokładać.
<laughs> Ja wiem, wiem.
No to.
O. Żeby żaden nie wypłynął. Uff. No i git.